Od drugiej kolejki KTS Enea Siarkopol Tarnobrzeg rozpocznie start w rundzie rewanżowej Ekstraklasy Kobiet. Na początek obrończynię tytułu drużynowego mistrza Polski czeka ligowy maraton. W ciągu 4 dni rozegrają bowiem 3 spotkania, w tym 2 na wyjeździe.
Na dzień dzisiejszy jesteśmy gotowi do wznowienia rozgrywek. Zaczynamy od meczów z najsilniejszą trójką oprócz nas w Polsce. Pierwszy mecz ekstremalnie trudny, to jest Wrocław z bardzo wyrównaną drużyną złożoną z Natalii Bajor i dwóch sióstr Węgrzyn. To jest bardzo wyrównany skład i trudny skład dla nas. Z kolei kolejny mecz, ten pierwszy w tym roku 2021 w Tarnobrzegu rozegramy w niedzielę, 7 lutego o godzinie 16. I kolejny trzeci mecz to 8 luty, Częstochowa. Także maraton w ciągu 4 dni rozegramy 3 bardzo trudne mecze, ale to mówię, wynika z pandemii i z ciągłego myślenia o tym, że w każdej chwili rozgrywki mogą być przerwane, przesunięte, odłożone, więc dopóki możemy grać, to będziemy starali się rozegrać jak największą ilość meczów.
Z powodu pandemii koronawirusa do pierwszych spotkań KTS przystąpi w niepełnym składzie.
Odpowiem tak szerzej, to znaczy ja nie zmieniam celu jako trener i kibice naszej drużyny też marzą o tym, żeby na koniec rozgrywek świętować jubileuszowy 30. tytuł drużynowego mistrza Polski. Natomiast jeżeli chodzi o rundę tą drugą, to będziemy starali się grać takim składem, jaki będzie w danym momencie możliwy. Wynika to też z uwarunkowań granicznych, logistycznych. Natomiast wydaje mi się, że te pierwsze 3 mecze rozegramy w taką czwórką, no mocną oczywiście, Elizabeth Samara, Wiktoria Pawłowicz, Julia Ślązak, Agata Zakrzewska. Natomiast jeżeli chodzi o play-off, bo też o tym chciałem wspomnieć, no tam już mam nadzieję, że będziemy w pełnym składzie, to znaczy być może z Haning, być może z naszą małą Licien, która no bardzo chciałaby wrócić do Tarnobrzega i rozegrać mecze, no ale czy tak się stanie, to oczywiście pokaże pandemia.
Wszystkie mecze ligowe w Ekstraklasie Kobiet będzie można zobaczyć w internecie.
To znaczy te kluby, gospodarze mają obowiązek transmitować te mecze w sieci internetowej. Zapraszam na stronę Polskiego Związku Tenisa Stołowego, link rozgrywki i w momencie, kiedy otworzy się stronę klubu gospodarza, tam powinien być link do transmisji bezpośredniej. I dobrze, że chociaż to możemy zademonstrować naszym kibicom, bo nie ukrywam, że mnie jako trenerowi i zawodniczkom gra się w dalszym ciągu dziwnie przy pustych trybunach.